Witam Was bardzo serdecznie na kanale cygiusz VR. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić grę na Questa 1 i 2 o nazwie vrblast. Jest to arkadowe połączenie Tetrisa ze strzelaniem. Zaczynamy od wybrania sobie planszy. Na samym początku będziemy mieli tylko jedną do wyboru, ale z czasem będzie ich więcej.
3, 2, 1, go!
Jak widzicie, z portalu spadają klocki i trzeba je po prostu zestrzeliwać. I tak jak w Tetrisie, czym więcej, tym lepiej. Do tego wszystkiego jest dobrana ostra, energiczna muzyka, która idealnie wpasowuje się w grę. Czasem miałem wrażenie, że jest ona lepsza niż sam poziom. Czym dalej gramy, tym plansze są trudniejsze. Nie dość, że klocki spadają szybciej, to jeszcze pojawiają się przeszkadzajki. Tarcze, wirusy, blokady. Po każdym poziomie wybieramy ulepszenia. Raz jest to broń, innym razem wybuchająca bomba, czy możliwość wybierania między planszami. Jest tego naprawdę sporo. W grę możemy grać na stojąco, a także na siedząco. Nigdzie nie chodzimy, więc osoby z chorobą symulatorową nie będą miały mdłości. Podsumowując, wydaje mi się, że jest to dość ciekawa pozycja. Gra łączy ze sobą zręczność oraz myślenie. Nie ma w niej przemocy, więc idealnie nadaje się dla młodszych użytkowników. Jej cena to obecnie $10, nie licząc promocji, które często się pojawiają. Nie jest to gra typowo VR-owa. Mamy naprawdę bardzo mało ruchu. Możemy trzymać ręce i głowę sztywno, nie ruszając się w nim wcale, a i tak zdobędziemy punkty. Drugą rzeczą, która mi się nie podobała, to brak profili. Jak już zaczniemy grę, to trzeba ją skończyć do końca, aż zginiemy na jakimś poziomie. Ciężko jest wtedy przekazać Google komuś, by zobaczył, jak ta gra wygląda. Poziom będzie już wtedy bardzo wysoki.
Przejdźmy teraz do oceny. Grafika jest tutaj tak naprawdę nieistotna. VRBLAST to gra zręcznościowo-logiczna i w ogóle bym nie przywiązywał do tego wagi. Daję jej 2 na 5 punktów. Audio oceniam dość wysoko. Gra trafiła w moje klimaty muzyczne i świetnie się przy tym bawiłem. Daję jej 4 na 5 punktów. Grywalność. Tutaj nie mogłem się zdecydować. Grało mi się naprawdę przyjemnie i myślę, że będę od czasu do czasu wracał do tej gry. Ale nie jest to Beat Saber, gdzie mogę grać bez końca. Daję jej 3 na 5 punktów. I to by było na tyle, jeśli chodzi o grę vrblast. Dajcie znać, jak podoba Wam się taka forma recenzji gier. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji kanału. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!